Droga królowo.
O, Filipie, dziękuję, że przyszedłeś. Muszę postać na rękach dla uspokojenia. Wszystkie plany się posypały. Śpiewaczka, która miała wystąpić na gali monarchii, jest chora. Odwołała występ w ostatniej chwili, a wszystkie znajome królowe przyjadą.
Cóż, może zagram mały koncert na skrzypcach, wasza wysokość.
Och, zrobiłbyś to dla mnie, Filipie? I nawet myślałam o tym śpiewaku, któremu akompaniowałeś za młodych lat.
Chodzi o Elvisa, tego trzmiela?
O, tak, o niego!
Hmm, pamiętam, że to był niezły duet rockowy.
Eee, a tak konkretnie?
To jest rock!
Odlot!
Oh yeah!
Brawo!
Uuu,
Moglibyście wystąpić na naszej gali?
Świetny pomysł! Polecimy po twojego kolegę, co ty na to?
Eee, no raczej nic z tego. Przykro mi, wasza wysokość. Nie widziałem Elvisa, odkąd duet się rozpadł.
O, dlaczego? Chcemy posłuchać waszego występu, dobrze mówię?
O, ratuj, świerszczu, nie mogę sobie narobić wstydu przed królowymi. Chyba bym się pod ziemię zapadła.
Oj, proszę, Filipie, zgódź się. Na pewno pan Trzmiel z radością zechce wystąpić z tobą w duecie.
Myślę, że raczej nie zechce. Nie znasz go.
<laughs>
Tutaj dawaliśmy pierwsze koncerty.
To ja, Gucio, rokowa pszczoła z łąki, to ja, Gucio, pszczoła.
Filip, wiedziałem, że to ty. <laughs> Z daleka rozpoznałem nasz kawałek. Jak żyjesz, chłopie? Gębulę masz ciągle młodą.
A ty też się nie zmieniłeś.
<laughs>
To moi przyjaciele, Maja i Gucio.
Miło nam cię poznać, Elvisie. Słyszałam, że masz rewelacyjny głos.
Tak, no, owszem.
Chcemy, żebyś znowu zaśpiewał z Filipem, prawda, Filip?
Cóż...
A, młodziaki, na mnie nie liczcie.
<laughs>
Ja już skończyłem z muzyką.
O.
Hej, pamiętam tę melodię. Graliśmy ją na koncercie na polach Lili. Wszystkie owady zachwycił mój głos.
Twój głos to moja doskonała gra na skrzypcach je zachwyci.
Uuu, nie wyglądają dobrze.
Jeśli chodzą tak w kółko i w kółko, odkąd odlecieliśmy, muszą być bardzo zmęczone. Spójrz, Guciu, wiatr chyba zdmuchnął listek.
A przewodnik gąsienic zgubił drogę, zawrócił, aż w końcu poszedł za ostatnią gąsienicą.
To wszystko przez nas, że chodzą ciągle w kółko?
Tak, a co gorsze, nie mają teraz przewodnika. Musimy go odnaleźć. Juhu, panie przewodniku, jesteś tu?
Hej, panie, nie, nie, nie! Musi pan coś zrobić, bo chodzicie w kółko!
Guciu, spójrz, tu leży nić. Gąsienice pewnie ją utkały i teraz idą po niej gęsiego. To znaczy, że jeśli inaczej ułożymy tę ich nitkę, na pewno pójdą za nią. Ha! O, a, au!
Stój, bo jeszcze się pokłujesz.
Hmm, słusznie, Guciu. Hej, przecież nie tylko gąsienice tkają takie nici.
Ech, chyba już wolę włosy gąsienic niż ją.
Możesz zapomnieć o Tekli. Ja się nią zajmę. Musisz tylko zdobyć nitkę. Szybko. Dzień dobry.
O! Tylko niegrzeczne owady wchodzą do cudzego domu nieproszone.
Nie muszę latać, żeby uciec przed tobą. Wystarczy, że skaczę.
O, moja sieć! Och!
Już zrobione! Ach.
Złodzieje, ja was jeszcze kiedyś dopadnę!
Wybacz, Teklo, to bardzo ważne. Ta nić jest nam bardzo potrzebna.
O, nieznośne dzieciaki! Kiedyś skończycie w mojej sieci!
Oby gąsienice poszły tym razem po naszej nici.
Hmm?
Jeśli pójdziecie w tę stronę, dojdziecie prosto do dębu koło łąki, a tam się najecie i odpoczniecie, dobrze?
Dobrze.
<laughs> Hej, udało się! Juhu!
Och, już ja wam pokażę, łobuzy! Ouć, moje plecy! Wstrętne złodziejaszki!
Wspaniale skaczesz po tych lianach, Filipie.
Ach, bo mam pewną małą przewagę. Dwie pary rąk! <laughs>
Juhu! <laughs> Jestem najszybszy na świecie! Uh! A, o, o.
Bardzo się potłukłeś?
No tylko trochę, wiecie, ta zabawa jest koszmarnie nudna. O, o,
Hej, co się stało, Maksiu?
Nie spałem ani chwili od dawna, bo w moim domu są dziwne hałasy. Ja się boję. W życiu już nie wejdę do tego domu.
O, biedaczek.
O.
Maksiu, ty to masz wielkie szczęście. Zaraz ci przedstawię super odważną ekipę tunelową.
Serio? Gdzie ona? E?
<laughs> Przecież mówię o nas. Oto Max, wielki znawca podziemnego świata. I Filip, nasz przywódca, to pan Świerszcz, który zna się na niemal wszystkim. Gucio wyczuwa niebezpieczeństwo.
Naprawdę? E... E...
A ja jestem... E, no, ja jestem Maja, mała pszczoła. Zbadamy, co to za hałasy, a ty będziesz mógł wreszcie porządnie się wyspać.
Zejdziemy do tuneli?
Mm-mm. Aha, aha. Aha.
Przytulny ten twój domek i nawet nie taki ciemny.
Tak, jest kilka lamp tu i tam, ale nie wszędzie, bo strasznie ciężko kopie się te dziury.
No, nie słyszę żadnych dziwnych hałasów. Nie czuję żadnego niebezpieczeństwa. No, zrobione, chodźmy już.
Teraz już rozumiem, o czym mówiłeś. Maksiu? Gucio!
Ech, może to jakiś duch?
Albo po, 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 potwór!
Potwory nie istnieją, chłopcy.
Stać! Chodzicie przecież w kółko! Rozejść się i przeszukać całą łąkę. To rozkaz!
Czuję coś słodkiego. A, a, tu nie ma spadzi, nie ma mszyc, ani mojego Gucia.
Mm, a, no, no cóż, skoro tak nalegacie... A.
Szefie, namierzyliśmy mszycę!
O,
Aha.
Pasiak, to była nasza ostatnia krztynka miodu. Oj, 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 oj.
Ty obżartuchu!
A, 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 psik!
To tylko lekki deszczyk, pasi brzuchu. Oj, a raczej spora ulewa. Prójmy stąd!
Ej! Oj, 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 o, o.
A, mój Gucio, mokry, zmarznięty, samiuteńki, na pewno jest przerażony.
O, naprawdę miła taka odrobina deszczyku.
Gucio nie jest przyzwyczajony do spania poza ulem na łące. Aby nic mu się nie stało.
O, e, o.
Gucio, wszystko w porządku? Co się z tobą działo? Szukałam cię wszędzie, nigdzie cię nie było.
Niepotrzebnie się martwiłaś. Odkryłem dzisiaj niesamowite miejsce. Zabiorę cię tam jutro. A.
E, Guciu, do ula w tamtą stronę.
Ciii. O, u, auć! O, panna Klementyna.
Guciu, gdzieś ty się podziewał? Nie wykonałeś swoich obowiązków ani nie zjawiłeś się na kolacji.
O, to nic nie szkodzi, panno Klementyno. Nie jestem głodny.
Nie jest głodny?
Znam takie cudowne miejsce, gdzie mogę jeść słodycze do woli, a obowiązki nie istnieją.
Spójrz! A, przyroda się cieszy. Słuchaj.
O, brr. O, czekaj, jak tylko cię złapię.
Nigdy mnie nie złapiesz.
<laughs> A właśnie, że złapię. Uwaga, już, już, już cię łapię.
O, to sieć Tekli. Oj, zobacz, została zupełnie zniszczona przez deszcz.
O, gdzie ty lecisz, Maju? Maju! Nie dotykaj sieci. Lepiej stąd lećmy. Może ta stara wiedźma gdzieś się czai.
Coś tu się stało. Tekla nie zostawiłaby swojej sieci w takim stanie.
Uciekajmy stąd szybko.
Czego dwie pszczoły tutaj chcą? U mnie już nie ma czego niszczyć! O!
E, dzień dobry, Teklo.
O,
O nie, kichnęła na mnie. O nie, ko koniec Maju. To już po mnie. O!
Spokoju mieć nie można nawet w chorobie.
O, myślisz, że ona mnie zaraziła?
My się nie zarażamy od pająków, ale Tekla naprawdę jest strasznie przeziębiona. Chyba powinniśmy jej trochę pomóc.
Słucham? Antenki ci się pomarszczyły?
Antenkom nic nie jest, ale skoro nie chcesz pomóc, to poproszę Filipa.
<laughs> Teodorze, chcesz mi skrzydła połamać, czy co?
Nie marudź, kolego, masz strasznie napięte mięśnie pleców.
Dzień dobry. O, biedulku, co się dzieje?
Maja, te moje pleczyska o, dają mi popalić, kiedy pada. A co u ciebie?
Jest nieźle, ale Tekla jest bardzo chora.
No to trudno. Tekli boją się wszyscy mieszkańcy łąki. Wcale mi jej nie żal.
Nieładnie tak mówić. Tekla jest bardzo stara i pewnie bolą ją plecy.
Miło, że chcesz pomóc Tekli, ale to duże ryzyko.
Na pomoc! Ratunku!
Szefie?
Niech ktoś mi pomoże! Ratunku!
Szefie!
Co tak długo? Natychmiast mnie stąd uwolnijcie!
Fuj!
Mam pytanie!
Cicho tam! W tej chwili mnie uwolnijcie, łałagi!
Chwileczkę. Najpierw polecimy po pyłek dla szefa.
Tak, a kiedy wrócimy, uwolnimy szefa. Gdy tylko szef spróbuje pyłku, na pewno poprawi mu się nastrój. Chyba. Taką mam nadzieję.
Dokąd to? Wyciągnijcie mnie stąd, słyszycie?
Kolec tak łatwo się nie podda. Mam nadzieję, że jeszcze się nie uwolnił.
Oby. Po to poświęciłem moją kulę.
Nie martw się. Pomożemy ci zrobić nową kulę. A może nawet zrobimy więcej niż jedną?
O, leci do nas trzcinowy pyłek! Maju, Guciu, już późno. Co się stało?
Kolec i jego banda chcieli ukraść nasz pyłek. Na pewno tu się pojawią. Potrzebujemy pomocy. Tym razem możemy na was liczyć?
Tak, oczywiście.
Posłuchajcie więc mojego planu.
To chyba nie będzie wcale takie trudne.
Możemy do tego użyć katapulty.
Hej, Maju, są już osy.
Zaprowadzisz mnie tam?
Te osy z bandy Kolca są bardzo silne i przebiegłe. Dobrze, że Gryzio i Pasiak nic nie wiedzą o twoich tunelach, Maksiu, a zwłaszcza o tym, który prowadzi prosto do zbiornika z trzcinowym pyłkiem.
I pomyśleć, że gdyby o tym wiedzieli, mogliby niepostrzeżenie wynieść cały cenny pyłek.
<laughs> To ten tunel! Pszczoły są jednak bardzo głupie.
To dla nas zaszczyt być dziś tutaj z wami i wspólnie bawić się podczas festiwalu kwiatów.
Szybciej! Już tam coś gadają.
Jestem niezmiernie wdzięczna królowej za zaproszenie.
Chyba otwierają festiwal.
Kwiaty są źródłem wszelkiego piękna, a dla nas pszczół również i życia. Z tym większą radością przekazujemy wam niezwykle cenny trzcinowy pyłek.
O, rety, o, o, o.
Spróbuj trochę nektaru, to ci pomoże na struny głosowe.
Miło spędzam chwilę wśród kwiatów na łące, nektar mi podały te dwa miłe brzdące. Oto gdzie sekret mój szczęścia tkwi, o tym serce śpiewa mi.
Juhu!
No, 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 jest chyba lepiej.
Ojej, potrafisz tak szybko skomponować dobrą piosenkę?
To się nazywa improwizacja. Niegdyś nasza wspólna specjalność. Twoja królowa i jej koleżanki mają wielkie szczęście, że się zgodziła.
Elvis, uważaj! Ja e, zapomniałem powiedzieć, że Elvis to straszny histeryk.
No, trudno. Mój wielki powrót nie dojdzie do skutku. Idźcie dalej beze mnie. Zostawcie mnie na pewną śmierć. Skonam w samotności. Proszę, zostawcie mnie.
Dobra, Elvis, to cześć.
Pa!
Pa, Elvis!
Hej! No dobrze, skoro tak mnie prosicie, żebym wystąpił. Hej, Maju, posłuchaj tego. Gdy życie ci idzie źle, nie możesz załamać się, bo po burzy zawsze będzie, wierz mi, nowy, lepszy.
Dzień! To się nazywa improwizacja. Uhu. <laughs>
Boję się, że zacznie padać, jeśli będziesz tak śpiewać.
Och, mam nadzieję, że Filip, Maja i Gucio przylecą z panem Trzmielem. Nie wyobrażam sobie, co królowe by mówiły, gdybym odwołała koncert.
Ach, a ja już widzę, jakby się cieszyły z klapy.
O, o, o.
Guciu, dosyć tych fochów.
Maja ma rację, koleżanko. Dziecko, by zostać gwiazdą, trzeba bardzo dużo ćwiczyć. Prawda?
O, fe! Ach, wybacz, mała chwilka nieuwagi. No to zmykam.
Nie myśl sobie, że wybacz i po sprawie. Ustawisz mi te kulki, choćbyś miał mi je ustawiać do wieczora.
Wybacz, ale my śpieszymy się na koncert.
Panie Gnojarzu, proszę się nie gniewać.
Ty, pszczoło, mi się nie wtrącaj.
To nasz śpiewak.
Ha, śpiewak, ciekawostka, a ja jestem baletmistrzem, bardzo proszę.
<laughs>
No to dalej, śpiewaj.
O, sły, słyszysz mój boski głos? Nagrodził cię los. Słyszysz mój boski głos? Nagrodził cię los.